Chwalcie łąki umajone,
Góry, doliny zielone,
chwalcie cieniste gaiki.
źródła i kręte strumyki.
I druga. Chcesz usłyszeć więcej, przyjdź na nabożeństwo majowe, a nawet nabożeństwa. Jak sama nazwa mówi, zaczynamy je dzisiaj, pierwszego maja. Będziemy się spotykać cały miesiąc. Zobacz, jak to jest w twojej parafii, a może nie tylko spotkania są w kościele, modlitwy, ale może przy jakichś figurach maryjnych, na rozstajach dróg i tak dalej. Według tradycji już od piątego wieku gromadziły się różne grupy ludzi, którzy śpiewali na cześć Maryi, różne pieśni, modlili się. I co więcej powiesz?
To jest piękne nabożeństwo. Zapraszamy.
No i tyle. Zapraszamy. Wciąż odkrywamy piękno tych nabożeństw, bo Maryja prowadzi nas do Jezusa. Jak powiedział jeden ze słynnych ludzi, doczytajcie, kto piękno zbawi świat. To są piękne nabożeństwa i dlatego na nie zapraszamy.
Bardzo ładnie.